Without you, I was making blackbird cider and keep asking myself.
To będzie wspomnienie naszej płyty z dwa tysiące jedenastego roku, Januaries, którą wydaliśmy w, w trio właśnie. Od tamtej pory właściwie nie było wiele okazji, żeby przedstawić ten materiał, więc dla nas to też jest taka przygoda dzisiaj, nowość właściwie, że możemy to zagrać. No i tak rozmawialiśmy, że dzięki takiemu miejscu możemy po dwunastu latach, trzynastu zaprezentować swój materiał autorski, więc to jest super. To będzie część wieczoru, druga część będzie poświęcona utworom, które towarzyszyły nam w ciągu naszej wspólnej wędrówki muzycznej, bo to już w tym roku mija dwadzieścia lat, odkąd gramy razem, więc to jest taki wynik. Nazbierało się trochę piosenek, więc no, mam nadzieję, że uda się wszystkie zagrać.
Was set with cakes that didn't go, 'cause someone really at the sweets just gladly ran to lose his feet.
Ja głównie gram takie koncerty. Rzadko się gra koncerty duże. Kiedyś się grało częściej duże koncerty, a teraz się gra raczej kluby. Ja lubię, bo to, no to jednak kontakt z publicznością jest bardzo, no, jakby inspirujący.
No, bardzo fajne miejsce dalej. Tutaj znowu będziemy grali teraz w takiej konfiguracji, czyli w trio.
Takie otwarte miejsce i myślę, że wszyscy mijający te drzwi są właściwie w szoku, że coś w Katowicach się dzieje, że skądś dochodzi żywa muzyka. No, to jest zaskakujące.
To, że jesteście tutaj z muzykami, że dajecie muzykom i muzyce takiej prosto od serca, improwizowanej, bluesowej, tyle miejsca i tyle czasu i oddajecie to w sposób autentycznie profesjonalny, no robi olbrzymie wrażenie, także gratuluję i podziwiam.